Witam Was na moim kanale AirWolfOne. Dzisiaj omówimy czołg średni tieru szóstego, jest to S T R V siedemdziesiąt cztery A dwa. Jest to czołg z ostatniego eventu Jarmark Blitz. No i mm, powiem tak, jeśli ktoś tego nie zrobił, to na dzień dobry mogę pocieszyć go, nie ma czego żałować. A jeśli ktoś to zrobił, to po prostu jest to ciekawostka. Czołg, który po prostu dupy nie urywa, ale też yy, jakoś... Co, co o nim powiedzieć? No, da się nim grać, o tak to nazwijmy. Ciężko, ciężko powiedzieć, powiem tak, czołg to ani chuj, ani cipa, po prostu jest nijaki. Nie zrobimy wrażenia nim na polu bitwy, ani on nie zrobi wrażenia na nas. Po prostu da się tym grać, nie polecam. No i co tutaj? Jak na tier szósty, no to pancerz jest bardzo słaby. Typowy karton na wieży mamy to samo, karton. Punkty życia to jest standardowo dziewięćset pięćdziesiąt na ten tier, na czołg średni jest ok. Moc silnika trzysta osiemdziesiąt cztery, czołg jest ani szybki, ani powolny, czyli też nijaki w tych parametrach. Standardowe pociski sto dwadzieścia dwieście, tak mogę powiedzieć, że w czasie bitwy wychodzi jakieś sto czterdzieści do stu sześćdziesięciu, przeważnie sto pięćdziesiąt ponad. Strzelamy, także czterysta pięćdziesiąt pięćset um, obrażeń robi to coś. Jest to oczywiście, zapomniałem najważniejsze powiedzieć, jest to działo typu magazynek, trzy pociski, co dwie sekundy wystrzeliwane, cały magazynek przeładowuje się czternaście sześć, czyli wychodzi ponad dwadzieścia sekund. No w ferworze walki to zaokrąglimy, że to wychodzi jakieś dwadzieścia pięć sekund i czterysta pięćdziesiąt obrażeń. Sami sobie zadajcie pytanie, czy jest to ok, czy nie ok. Tym bardziej, że każdy jak może, yy, to znaczy pocisk można nam dingnąć jeden lub dwa, a nawet trzy. Także tutaj no z działem nie ma szału, jeszcze co do działa to jest depresja, jest tragiczna. Przyjrzymy się budowie czołgu i jak może być tak, że ten czołg nie ma praktycznie depresji. Tutaj nie pogramy na wieżę, yy, za przeszkodą nie pogramy na, wie-, na wieżę na górce. Także czołg nie ma jakichś super zalet, ale ma jedną super wadę, czyli depresję. No i nic, pogramy chwilę, zobaczymy jak to wyjdzie w bitwie, trzy bitwy. No i będziemy mogli ocenić. Ale ja już powiedziałem to, co ja myślę o tym czołgu. Także jak ktoś go nie zrobił, naprawdę pocieszam, nie, nie było warto. <laughs> Można było wybrać y, tikety, chociaż jak to się u mnie skończyło z losowaniem, to nie wiem dlaczego nie mam, mam nadzieję, że macie. O, już mam.
No i tutaj na C. No i jak pojadę tutaj na C, to na wieżę nie pogram, będę musiał przeciwnika wyciągać, żeby wyjechał. A kto tak zagra, to wątpię. To naprawdę musiało być not party. Losowanie na siódemeczki. Cztery szóstki, także nieciekawie. Tu mamy kometa. Kurwa mać, już tu szpic kurwa się kręci. Jebaniec, no kurwy syn pierdolony. No kurwa mać! Co za pedał! Kurwa, kto to kurwa jest? Player kurwa. Jebany. Chuj go, niech go tam wyruchają. No ruchajcie go kurwa. Wchodzi jak masło. Hurra, dingnąłem od dupy kometa. No i ta bitwa będzie przegrana. Jak widać. Niezbyt ciekawie to wyszło.
No i tak, widzieliście, e, bitwa bardzo słaba z mojej strony, też słabo zagrałem. Team nic nie zagrał. Zobaczymy tego szpica, co on zrobił. No szpic dwieście osiemnaście. No tylko przeszkadza, wiadomo, player. Zaczynam następną bitwę. No jak widzieliście tutaj, no niestety trzeba dosyć mocno czołgiem manewrować, żeby się ustawić do strzału. No i to jest największy problem tego czołgu. Ehe. O, klawiatura. Dobra, nic nie piszę. Zobaczymy, jak team będzie jechał. Oho. Rudy już chce ich załatwić. Fajnie. Fajnie. Polaczki. Wow, losowanie same szóstki, nawet nie patrzyłem. Panther K W jeden S. Raz, dwa. No, już są na naszym spawnie pewnie przeciwnicy.
Mhm. Wow, w bok. Fałki i za zero. Nie no kurwa, no nie da się tym grać, kurwa. No nie mam siły do tego czołgu. Do tych ludzi, co grają, kurwa, w tą grę. Pierdolę, jakie matoły, kurwa. Zresztą jak widać, czołg nie, nie posiada żadnej depresji, także to jest, jest to gówniana premka. No jeszcze tutaj zagram, kurwa, jedną bitwę, bo naprawdę chuj mnie strzela. Kurwa, tak to jest, jak nie mam czołgu O P, to już kurwa możemy sobie na flecie pograć. Kur... No zaczynam się wkurwiać. Co on odpierdala? Nieźle. Wygrana. Oj, kurwa.
Ja tu też, to już na pewno wiem, wiele nie zrobiłem w tej bitwie. Trochę hamowa, że tam weszło w bok i to nie w gąski, tylko w górny bok, w fałkę. Ona jest dosyć kwadratowa. Powinno wejść po prostu i tyle. No ale to jest R M G. No i tak. Dwie bitwy. No tutaj masakrycznie. Ja też, kurwa. Nic nie zagrałem. Gramy trzecią bitwę. Wow. Oj, ciężko, ciężko. No ale tak jak powiedziałem, tą premkę z tych darmowych z eventu stawiam na ostatnim miejscu. Jest to potwierdzeniem tego, co, co mówiłem. Ja bym tu jechał na A. Dobrze. Team też widać, że chce jechać na A. Ja to sobie trochę skrócę. Zagram nietypowo. Mam nadzieję, że nikt za mną nie pojedzie, bo to... No fajnie, że jadą do miasta. Ja sobie pojadę tędy. Mały skrócik. No ciekawie, przejmę ten... Nie przejmę, aj szkoda. No i od razu Amorak, to się chowam. Uszkodzony. No jestem Mila z Golda, to aż wstyd, ale nie miałem czasu na przeładowanie. Wow, ale dałem się, dałem się zrobić. No słabo mi to poszło, bardzo słabo. Team wyciągnie bitwę. Ja zagrałem trochę od, odważnie, aczkolwiek głupio. Mogłem, mogłem to przeżyć. Wiedziałem w sumie, że S T Emil celuje we mnie. Czołg karton, także no, nawet nie musiał się specjalnie wysilać z celowaniem.
Trafił w skrawek mojego pancerza, który wystawał i tyle. No okej. Dwie przegrane, jedna wygrana. Masakra, to powiem szczerze, że takich bitew wcześniej miałem, aż tak y, żenujących. Zobaczymy, ile tutaj się nagrywa. szesnaście minut dwadzieścia jeden sekund. Dobra. Kończę to. Nie będę grał trzeciej, tam czwartej bitwy. Trochę za wiele wam nie pokazałem, no muszę się przyznać, że kiepsko mi to poszło. Hmm. Średnie uszkodzenie mam tysiąc sto dziewięćdziesiąt osiem. Nie jest to jakoś szałowo, sami ocencie. Win rate sześćdziesiąt. No przyznam szczerze, że wcześniej miałem trochę więcej, no ale teraz jest godzina grubo po pierwszej, koło drugiej, czy już druga nawet, no właśnie, koło drugiej. Już prawie w pół do trzeciej. Także gimbaza wróciła, no ale trzymając się czołgu. No nic, jak ludzie, którzy mają ten czołg, wiedzą, jak, co to jest, a ci, co, co po prostu nie, nie mają tego czołgu, nie zrobili eventu, nie mieli czasu na to lub nie chcieli, nie mają czego żałować. Także nic. Tutaj muszę wam podziękować za oglądanie. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam.